Cześć! Jeśli jeszcze nas nie znacie, nazywamy się Nasze Caravan Adventures. Ja jestem Patrycja, to jest Piotr, a to nasz kamper Benek, dzięki któremu od ponad roku możemy spełniać nasze marzenia o podróżowaniu.
Słuchajcie, jesteśmy na kempingu El Rancho i po raz pierwszy będziemy płacić za opróżnienie szarej wody, napełnienie czystej i oczyszczenie toalety. Zapłaciliśmy za to 5 euro, ale to było najbliższe miejsce, do którego mogliśmy się udać, bo potem musielibyśmy jechać chyba z godzinę czasu, żeby ten sobie serwis zrobić. A w połowie trasie mamy fajną plażę, do której chcemy się udać, także 5 euro mi się wydaje, to nie jest dużo, a można sobie pełen serwis zrobić. A tutaj przy okazji Wam pokażę, jest też kemping. Ludzie tutaj sobie przyjeżdżają spędzić czas. Są takie parcele pomiędzy górami z ciekawą roślinnością i tutaj nawet takie wielkie zestawy, widzicie, jak ten się zmieszczą.
Don't have to hide. I wanna go, do you wanna follow? There's something in the air, I can't explain it, but it's there. Ain't nobody gonna find us in a secret love affair. I don't wanna have to hide no more, it shouldn't be unfair. I wanna go and I wanna know, do you wanna follow?
Ale pięknie zaczeka woda. Proszę, taka mała plaża. Woda jest po prostu kryształ, taka przejrzysta. Zatrzymaliśmy się na chwilę w tym pięknym miejscu, ale tutaj jest niestety znak, żeby nie stawać samochodami, nie można pływać, nie można rozpalać ognisk, nie można kempingować. Także zjemy sobie coś i będziemy zaraz uciekać dalej, bo już pora lunchu. No, makaron taki jest szybko zalewany, szybko zalewajka, że tak powiem. Na szybciko dzisiaj to zjemy i uciekamy zaraz dalej, nie zostajemy tutaj, bo pod samym znakiem zakazu to lepiej nie. My nigdy nie dojedziemy tam na ten wschód, powiem ci szczerze, bo my tu południe cały czas 20 minut gdzieś się zatrzymujemy.
Za rok.
<laughs> No, chyba że za rok wrócimy, wtedy zrobimy wschód, bo teraz to na razie południe cały czas. No ale widoki, bajka po prostu, jakie to morze jest piękne. I ten zapach dzisiaj tego morza, tego ciepła, lata, nie? Uwielbiam to. Ale no chyba tam jedziemy, wiedzia.
Uuu. Jakie serpentyny. To dopiero co byliśmy na dole tam. Tam dopiero na dole sobie staliśmy. No my jedziemy tą drogą. Jesteśmy w punkcie widokowym Mirador de la Granadilla. Myśmy stamtąd przyjechali, zobaczcie. Tymi krętymi drogami. I tyle pod górkę. Tam na górze taki domek. <laughs> Ciekawe, jak tam ktoś podjeżdża. Ale widoki ma przednie. Tutaj widzę kolejny niedokończony hotel.
Za 400 metrów na rondzie drugi zjazd.
Zaczęty i ktoś nie skończył budowy. Jakie błękity, nie? I znowu jedno z rond, które tutaj są bardzo ciekawe. Na każdym rondzie coś innego. Tutaj akurat rośnie drzewo. Dojechaliśmy do naszej miejscówki. Stoimy praktycznie w pierwszej linii tutaj brzegowej. Jest to dość ruchliwa droga teraz, bo tutaj budują po drugiej stronie hotel. Ale zobaczcie na plażę. Jest piękna, z jasnym piaskiem i pusta.
Poznaliśmy bardzo fajnych Polaków, a Patrycja robi.
Szykuję taką zagryzkę, troszkę serka, troszkę wędliny, pomidorka, ogórka, chlebka. To, co jest <laughs> w lodówce. To nie tak jak w domu, nie? W domu wszystkiego tyle, a w kamperze to zawsze są jak to, co jest. To czym chata bogata z kampera, to będzie. Dosyć staraliśmy się aktywnie na plaży, wszystkie zwierzęta, bo mieszkamy w Walii.
To No rozumiem. O hej.
<laughs> Wczoraj wieczorem poznaliśmy przemiłą parę z Polski, która podróżuje już od 3 miesięcy własno zrobionym kamperem. Pozdrawiamy Was serdecznie, bardzo miło było Was poznać. A teraz korzystam ze słońca i idę właśnie na plażę. Plaża przed nami to Playa de la Mena. Spędziliśmy tutaj dzionek wczoraj. Dzisiaj zamierzamy też tutaj zostać, a potem będziemy się kierować znowu na wschód. Dobra, idę się upalać i do zobaczenia później. Tak sobie dzisiaj plażujemy. Dzisiaj za dużo osób nie ma. Jak okiem sięgnąć morze. Piękna pogoda. I po lewej stronie ciekawe właśnie te białe budynki, hoteli, mieszkania. Bardzo nam się spodobało to miejsce, dlatego też zostaliśmy tutaj drugi dzień.
I co, Sophie? <laughs> Chodź. Come on. <laughs> I co? Podoba się? Chodź. Jak się podoba? <laughs> Ale mnie ciepła woda! Ale się tego nie spodziewałam. Stałam sobie tyłem i mnie fala nakryła. O. Orzeźwienie i pobudka <laughs> niesamowita. Poplażowałyśmy trochę, to teraz czas iść wypić kawkę i zjeść ciacho, które wczoraj kupiłam. Zostawiam tutaj swoje graty, kocyk i parasolkę. I jeszcze wrócę dzisiaj, bo jest przepięknie. Fajnie było popływać sobie w morzu, schłodzić się. Piesek gorący, kurczę. Ach, ach. Gorący, gorący. Ale jest fajnie. Hiszpania super, naprawdę polecam każdemu. Cieszę się, że tutaj przyjechaliśmy, że zwiedziliśmy tyle. I te ostatnie dni teraz spędzamy troszkę na plaży, relaksując się i podziwiając cudowne widoki tego błękitu, tego turkusowego morza. A tutaj panowie dalej działają, widzę, przygotowują hotel do turystów, do sezonu. Piotrek nie przepada za słoneczkiem, więc nie siedzi na plaży ze mną, ja korzystam. A to po drugiej stronie ulicy, gdzie zaparkowaliśmy, mamy taki sklep lokalny z lodami, z różnymi rzeczami na plaży. Oczywiście są magnesy, parasolki, także można zrobić zakupy. Tu mamy jeszcze jakąś lokalną restaurację. I widzę, że jest kolejny sklepik też z podobnymi rzeczami. Wszędzie są te leżaki, czapki, jakieś ciuchy. Są takie typowe plażowe leżaki. Oczywiście w takich sklepach tutaj przy plaży nie warto kupować, bo wiadomo, że wszystkie produkty są dużo, dużo droższe. No ale jak nie ma blisko sklepu, no to i tutaj też można się zaopatrzyć w kilka niezbędnych produktów. Widziałam, że jest znak Lidla gdzieś niedaleko, także jak jutro będziemy ruszać dalej, to zrobimy sobie kolejne zakupy w Lidlu. <laughs> Żeby nam jeszcze zostało na ostatnie te 3-4 dni, co jesteśmy tutaj, napoi przede wszystkim i wody. Dla porównania woda w markecie kosztuje 3 razy mniej tak naprawdę niż w takim sklepie tutaj. Także to jest duża różnica. Można mieć 3 butelki w markecie, a tutaj jest tylko jedna. Dobra. To idę na tą kawunię. Lody kupiłam nam. Także zjemy sobie po lodziku, posiedzimy trochę jeszcze, popatrzymy na widoki. A potem sobie jeszcze pójdę na plażę się trochę poopalać. Trzeba korzystać ze słoneczka, dopóki jest. Mój ręcznik nadal jest tam, moja parasolka też na mnie czeka.
Can't you see that I wanna go and I wanna know? Do you wanna follow? Baby, do you wanna follow? Come with me. Do you wanna follow? Baby, can't you see that I wanna go and I wanna know? Do you wanna follow? I can't understand.